Hejka wszystkim! Witam Was na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać saszetki niespodzianki. W ogóle popatrzcie, jak my tego mało mamy. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedem kolekcji, z czego jedna już się kończy, ale spokojnie, rysuję akurat nową, więc się nie przejmujcie. Lecimy do wybieranka. Na początek Stitch, nasz kochany. I widziałam, że bardzo Wam się spodobała ta kolekcja i mega się cieszę, naprawdę. Weźmiemy saszetkę ze Stitchem i znakiem Apple'a. Dalej etui na telefon. Zostały dwie saszetki. Weźmiemy z kwadracikami. W ogóle zwróćcie uwagę na nowy sweterek. Fajny, no nie? Dalej kolekcja Korfu. W komentarzach wybraliście oliwki, więc je weźmiemy. Dalej Smoczy Szlak. Saszetka z ptakiem. Kolekcję Demon Slayer niestety już skończymy. Smutne. I płatki pod oczy, których też już zostało niedużo. Weźmiemy niebieską. I oto wszystkie nasze saszetki na dzisiejszy filmik. Jeszcze będzie kolekcja z Kevinem. Wiem, mało ich, <laughs> bardzo mało. Mam nadzieję, że ten filmik będzie mieć więcej niż 8 minut. I lecimy do otwieranka. Piu! Kolekcja Korfu. Saszetka z oliwkami. Boże, oliwek było tam tak dużo, że po prostu szok. O, wow! Mamy Korfu pod numerkiem 3. Jak ktoś wie, to może napisać, skąd wzięły się oliwki na Korfu. Taki mini quiz dla chętnych. I przy okazji oglądnijcie. Tadam! Fajna kolekcja. Na tej stronie brakuje jeszcze jednej naklejki, na tej aż czterech naklejek brakuje. Płatki pod oczy, nasze kochane. Mam nadzieję, że wypadnie na przezroczystej stronie, tak jak wcześniej. Chyba wiem, gdzie to będzie. To będzie gdzieś tutaj. Jestem tego prawie że pewna. Pod numerkiem 12 zgadłam. Tutaj. A drugi rządek skończyliśmy.
Tadam. Co ja robię zdjęcia z wakacji, które już skończyliśmy? To też skończyliśmy, dobra. Etui na telefon. Tak. Kolorowa saszetka dzisiaj. Dobra. ASMR, słuchajcie. Dobra, nie skończył się ASMR. Wow. Etui zielone. Pod numerkiem 10. Jakieś takie wiedźmowe, no nie?
A, bo to było pod numerkiem 12, ja to nakleiłam na numerek 10, dlatego że to miał numerek 13, a nakleiłam to na numerek 12.
Więc ostatnie miejsce zostało tutaj. A ja to przykleję tu. Nie, może gdzieś tak. Zrobiłam po prostu o jedno etui za dużo. Wow. Przepięknie. Dalej smoczy szlak. Kogoż dzisiaj będziemy mieć? O, numerek 12. O, mam smoka lajkonika. Gdzieś na końcu tutaj. Nie, nie na końcu. A, na przedostatniej stronie. <gasps> Równo. Oh my godness, ale nie idealnie równo, wy popatrzcie. Ja cię. Ej, nie, super. Bardzo się cieszę. Kolekcja Stitch. Mam nadzieję, że wypadnie na trzeciej stronie. Ale zaraz zobaczymy. Okej, mamy Cute Stitcha pod numerkiem 11. Hurra! Tak, teraz trzeba nakleić go tak, żeby nie wystawał z katalogu. Dobra. Jest git. Teraz musimy skończyć kolekcję Demon Slayer. I ostatnie miejsce jest tu. To będzie największa naklejka w tej kolekcji. Okej, okej. O Matko Święta. Mamo, co? Mamy tu Nezuko i jej brata. Nie pamiętam, jak się nazywał. Mam nadzieję, że mnie nie zabijecie. Ale idę o zakład, że wy nawet tego nie czytaliście.
No, nierówno. Jak coś, to to jest miecz. Gdybyście nie wiedzieli. Tak, przeglądnijmy sobie całą kolekcję. To tyle. Dziękuję za oglądanie, papatki. Nie, co wy, żartuję. Jeszcze przecież nasz kalendarz adwentowy. Serio myśleliście, że to koniec filmika? Okej. I wiecie co? Jestem mega zawiedziona, dlatego że tak chcieliście ten kalendarz adwentowy, żebym otwierała, a nie napisaliście, nikt absolutnie nie napisał, który chce numerek. Czemu? Czemu mi to zrobiliście? Dobra, ale mogę sobie wybrać i wybieram jedyneczkę. No way. Mamy Kevina, jak już został sam w domu, i mokrych bandytów. Chociaż w drugiej części nazywali się jakoś ślepcy bandyci, jakoś tak. Dobra, najpierw przeklejamy Kevina. A samochodzik zaraz pokażę gdzie. O wow, całkiem równo. I tak, samochodzik mamy pod numerkiem 7. A numerek 7 mamy tutaj, przed domem. Hurra! Mamy już te dwie naklejki, więc już tutaj nic nie będzie. Od razu mówię. Dobra. Mam nadzieję, że jeszcze nie zapomnieliście o konkursie, w którym jeszcze możecie wygrać. To są nagrody i już mamy pierwszego zwycięzcę. Jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to musicie napisać pod shortsem z kalendarzem adwentowym, pod którymkolwiek chcecie. Musicie opisać dwa ulubione momenty. Jeden z mojego vloga, jakiego tam chcecie, i drugi z saszetek, też jaki chcecie. Naszego pierwszego zwycięzcę proszę skontaktować się ze mną za pośrednictwem maila. Znajdziecie go w opisie kanału. W sumie tak jak zawsze. I możesz sobie wybrać, jaki chcesz prezencik. I masz czas do końca tego tygodnia, czyli do 15 grudnia. Pamiętajcie również, żeby komentarz był ciekawy i kreatywny. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subika. Kocham Was wszystkich. Nie zapomnijcie o konkursie. Popatrzcie, jakie fajne nagrody są. I w środku są naklejki. I będziecie mogli sobie wybrać. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, papki!